Teraz sprawdzimy działanie manetki. Nie działa w czasie jazdy. O, dopiero jak rower się prawie że zatrzymuje. I zobaczcie. Max. Max wciśnięte. sześć do sześciu kilometrów na godzinę. Dlatego, że posiada on tutaj tak zwaną manetkę. I to jest cały problem z tymi, czy to nazwać rowerem, czy nie. Nie ma mowy o manetce. Mamy taką normę europejską E N piętnaście sto dziewięćdziesiąt cztery z dwa tysiące siedemnastego Up Assistance Mode. To tryb, w którym rower elektryczny może poruszać się bez pedałowania, ale z ograniczoną prędkością zazwyczaj do sześciu kilometrów na godzinę. Jest przeznaczony do pomocy przy ruszaniu, na przykład pod górę lub do prowadzenia roweru z włączonym napędem, na przykład podczas spaceru. W praktyce tryb wspomagania do sześciu kilometrów na godzinę bez pedałowania jest dozwolony, o ile nie przekracza sześciu kilometrów na godzinę, działa tylko po naciśnięciu przycisku lub dźwigni, nie umożliwia stałej jazdy bez pedałowania. Czyli w praktyce można przyjąć, że ta norma nie jest literalnie wpisana do kodeksu drogowego, ale jej założenia są uwzględnione w przepisach, a rowery zgodne z nią są uznawane za legalne w Polsce. Słuchajcie, pokażę, jak w tym rowerze zmień. Włączamy sterownik. W ciągu trzech sekund wciskamy jednocześnie dwa przyciski. Mrugają opcje. Przechodzimy środkowym do ostatniej opcji, czwartej. Wciskamy ponownie dwa przyciski.